Akcja filmu rozpoczyna się w dystopijnej przyszłości, w której wyniszczająca globalna wojna doprowadziła cywilizację na skraj upadku. Następnie poznajemy naszego bohatera, Virgila, który obecnie podróżuje pociągiem towarowym przez palący pustynny krajobraz. Podczas podróży zauważa głodną matkę i dziecko, którzy z tęsknotą wpatrują się w jego jedzenie. Virgilowi robi się ich żal, więc kulejąc podchodzi do nich i oferuje im swój chleb. Po wysiadce na stacji spotyka Kifa, kierowcę, który ma zabrać go do miejsca zwanego Związkiem. Virgil myje twarz i przygotowuje się do podróży, ale Kif ostrzega go, aby nie marnował zbyt dużo wody. Następnie obaj wsiadają do pick-upa Kifa, który podczas jazdy wspomina, że pobierze dodatkową opłatę za wodę i benzynę. Słysząc to, Virgil jest zirytowany, ponieważ myślał, że benzyna jest już wliczona w cenę $200. Ale kiedy kierowca grozi, że zawróci i odjedzie, Virgil nie ma innego wyjścia, jak tylko zaakceptować jego warunki. Następnie próbuje użyć klimatyzacji, ale Kif szybko ją wyłącza, twierdząc, że przegrzeje silnik. Jakiś czas później zatrzymują się, ponieważ ciężarówka psuje się z powodu przebicia opony. Virgil zaczyna zmieniać koło, prawdopodobnie w celu uniknięcia dalszych zarzutów ze strony Kifa. W tym czasie są świadkami, jak dziki pies zjada innego psa, który wciąż żyje, ale jest poważnie ranny. Współczując biednemu stworzeniu, Kif przegania atakującego psa, a następnie likwiduje rannego kamieniem, aby przerwać jego cierpienie. W nocy duet obozuje na pustyni i rozmawia o problemach swojego kraju. Kif pyta Virgila, dlaczego udaje się do kompleksu, a ten pokazuje mu ulotkę reklamową oferującą pracę i lepsze życie. Kiedy kierowca to widzi, zaczyna się śmiać i mówi, że to nie jest to, czego oczekuje, ponieważ składają tylko fałszywe obietnice, aby przyciągnąć tanią siłę roboczą. Twierdzi, że nie ma tam nic dobrego, poza bólem i ciężką pracą. Virgilowi to jednak nie przeszkadza, ponieważ życie tam, skąd pochodzi, wcale nie jest lepsze. Następnego dnia obaj kontynuują podróż, a Virgil nawet przejmuje kierownicę, gdy Kif śpi. Nasz bezczelny bohater korzysta z okazji, by skorzystać z klimatyzacji, ale okazuje się to wielkim błędem. Zgodnie z ostrzeżeniem kierowcy, ciężarówka zaczyna się przegrzewać i ostatecznie się psuje. Kif budzi się wściekły i zaczyna krzyczeć na Virgila, który szybko przeprasza za swoje zachowanie. Później, gdy Kif jest zajęty naprawą pojazdu, Virgil odchodzi na niewielką odległość, aby sobie ulżyć. Tam jego uwagę przykuwa stos skał, pod którymi zauważa coś błyszczącego, co wydaje się być złotem. Odkrycie to szokuje go, więc natychmiast wzywa kierowcę do zbadania sprawy. Obaj uważnie się przyglądają, a Kif nawet podpala metal zapalniczką, aby potwierdzić, że to rzeczywiście złoto. Odkrycie to sprawia, że obaj mężczyźni stają się niezwykle podekscytowani, gdyż może ono na zawsze odmienić ich życie.
Następnie próbują różnych metod wydobycia złota, ale okazuje się, że jest ono dość duże i głęboko osadzone w ziemi. Próbują je nawet wydobyć, przywiązując je do pick-upa liną i odjeżdżając. Kawałek cennego kruszcu jest jednak tak ciężki, że lina natychmiast się zrywa. Później tej nocy postanawiają rozbić obóz w pobliżu złota i rozpalić ognisko, aby odstraszyć dzikie psy. Podczas rozmowy duet zdaje sobie sprawę, że nie będą w stanie samodzielnie wydobyć złota, więc muszą zdobyć koparkę. Keith instruuje Virgila, by udał się do najbliższego miasta i znalazł koparkę, podczas gdy on zostanie z tyłu, by pilnować złota. Wspomina, że ma pewne zaufane kontakty w mieście i przekaże Virgilowi ich informacje. Virgil upiera się jednak, że to on powinien zostać z tyłu, ponieważ nie jest zaznajomiony z miastem i nikogo nie zna. Keith powtarza, że pobyt na pustyni jest trudny, ponieważ musi racjonować wodę i jedzenie, a nie ma sposobu, aby zdobyć więcej w pobliżu. Wspomina również, że Virgil nie jest przyzwyczajony do tak trudnych warunków i pustynia może go zmęczyć do tego stopnia, że zrobi coś głupiego. Co więcej, Keith wątpi, by Virgil był wystarczająco twardy, by obronić siebie lub złoto, jeśli ktoś przejdzie w pobliżu. Mimo wszystko nasz bohater pozostaje twardy w swojej decyzji, nie pozostawiając kierowcy innego wyboru, jak tylko się zgodzić. Następnego ranka zasoby zostają podzielone między dwóch mężczyzn, przy czym Keith zabiera więcej jedzenia i wody. Przed wyjazdem daje Virgilowi torbę zawierającą nóż do polowania na zwierzęta, ubrania chroniące go przed słońcem i telefon satelitarny do komunikacji. Mężczyźni żegnają się na razie, a Keith obiecuje wrócić za 5 dni z koparką. Po odjeździe kierowcy Virgil natychmiast zabiera się do pracy i przykrywa złoto, aby nikt inny nie mógł go zobaczyć. Następnie rozbija mały obóz i zbiera gałęzie z okolicy, by rozpalić ognisko. Później tej nocy widzimy Virgila siedzącego spokojnie przy ognisku i jedzącego jedzenie z puszki. Nagle słyszy wściekłe wycie dzikich psów w pobliżu. Psy wkrótce okrążają zaimprowizowany obóz, ale boją się zbliżyć do ognia. Następnego ranka Virgil robi kupę i postanawia nie myć rąk, ponieważ musi oszczędzać wodę. Następnie słyszy dzwonek telefonu i zaczyna biec w jego kierunku, wciąż mając opuszczone spodnie. Niestety, nie udaje mu się odebrać telefonu na czas, zanim ten przestaje dzwonić. Późnym popołudniem udaje się na krótki spacer i odkrywa szczątki wraku samolotu na nizinie za wzgórzem. Samolot wydaje się być wygodnym schronieniem, ale Virgil postanawia tam nie zostawać, ponieważ musi pilnować złota. Zamiast tego odłamuje kawałki poszycia kadłuba i ciągnie je z powrotem do swojego obozu, gdzie wykorzystuje materiały do budowy trwalszego schronienia. W miarę upływu czasu słońce zaczyna wpływać na skórę Virgila, powodując kilka oparzeń słonecznych na jego twarzy. Nie mając nic innego do roboty, zaczyna kopać piasek wokół złota i ostatecznie odłamuje spory kawałek, co bardzo go cieszy. Kilka godzin później dzwoni telefon i okazuje się, że to Keith. Ujawnia, że jego ciężarówka została uszkodzona i powrót zajmie mu więcej czasu. Virgil mówi mu o kawałku złota, który udało mu się usunąć, ale kierowca każe mu czekać i nie robić nic więcej, dopóki nie przyjedzie.
W miarę upływu dni zapasy Virgila zaczynają się kończyć, pozostawiając go w rozpaczliwej sytuacji. Jego oparzenia również się pogarszają i zostało mu bardzo mało wody. Mimo wszystko, Virgil nadal pieści kawałek złota, jakby to było jego dziecko. Pewnego ranka Virgil zauważa zbliżającego się węża i postanawia złapać go nożem na jedzenie. Jednak wąż szybko ucieka, a mężczyzna jest sfrustrowany, gdy odkrywa, że przypadkowo wyrzucił prawie całą wodę, próbując złapać węża. Po południu Virgil wraca na miejsce katastrofy samolotu, gdy zauważa zbliżającą się z oddali kobietę. Natychmiast chowa się w samolocie, ale kobieta zauważa go i nawiązuje rozmowę. Prosi go, by wyszedł i pyta o to, co robi i dokąd zmierza. Virgil odmawia jednak odpowiedzi na jej pytania, a nawet odrzuca jedzenie i wodę, które mu oferuje. Kobieta zauważa jego zły stan i ujawnia, że zaledwie 5 kilometrów dalej znajduje się studnia z wodą. On jednak po raz kolejny ją ignoruje, co wzbudza w niej coraz większe podejrzenia. Chwilę później kobieta odkrywa ślady stóp na piasku i zdaje sobie sprawę, że w pobliżu znajduje się inny obóz. Postanawia udać się w tamtym kierunku, więc zaniepokojony Virgil prosi ją, by się zatrzymała. Oferuje jej samolot jako schronienie i nalega, by nie podążała za nim dalej. Kobieta ponownie pyta, dlaczego zatrzymał się na środku pustyni, ale Virgil nie zna odpowiedzi. Ogarnięty stresem, zaczyna doświadczać załamania psychicznego i błaga ją, by zostawiła go w spokoju. Kobieta współczuje mu jego stanu i oferuje mu kilka rad, aby się uspokoił. Następnie zaczyna kierować się w stronę złota, co skłania zaniepokojonego Virgila do podążenia za nią. Wkrótce oboje docierają do jego obozu, a ona żąda wiedzieć, co tam ukrywa. Virgil krzyczy na nią, by odeszła, ale kobieta staje się wzburzona i zaczyna się kłócić. Kwestionuje jego zuchwałość w przybyciu tutaj z miasta i zabraniu wszystkiego, czego chce. Następnie próbuje grzebać w jego obozie, co powoduje, że poirytowany Virgil chwyta łopatę i uderza ją w głowę. Jednak natychmiast żałuje swoich czynów, gdy zdaje sobie sprawę, że przypadkowo ją zlikwidował. Następnie Virgil zabiera jej zapasy i zaczyna kopać dół, aby ją pochować. Niedługo potem dzikie psy wykrywają zapach zwłok i próbują rozkopać grób. Sfrustrowany Virgil usuwa ciało i zakopuje je dalej, ale to przyciąga jeszcze więcej psów. Nie mając innego wyjścia, zbiera trochę drewna i podpala ciało, ponieważ nie chce jej lekceważyć, pozwalając psom żywić się jej szczątkami. Następnego ranka Virgil odbiera kolejny telefon satelitarny od Kifa. Kierowca ujawnia, że nabył już koparkę i jest w drodze. Wspomina jednak, że jego ciężarówka nie działa prawidłowo, więc może potrzebować jeszcze kilku dni. W tym momencie Virgil zauważa przejeżdżający pojazd i przez chwilę rozważa poproszenie o podwiezienie i odjechanie z kawałkiem złota. Jednak jego chciwość szybko bierze nad nim górę i postanawia zostać, aby stać się jeszcze bogatszym.
Po pewnym czasie wyrusza na poszukiwanie drewna na opał, ale zauważa zbliżającą się burzę piaskową. Virgil ucieka tak szybko, jak tylko może i szuka schronienia w swoim obozie, aby się chronić. Niestety, obóz trzęsie się pod naporem wiatru i ostatecznie rozsypuje się na kawałki. Co gorsza, powalone drzewo uderza go w głowę i traci przytomność. Kiedy burza w końcu mija, Virgil budzi się na pokrytej piaskiem ziemi z gałęzią wbitą w brzuch. Szuka swoich rzeczy pod piaskiem, ale nie znajduje nic poza odpadkami, które zostawił. Nawet w tak tragicznej sytuacji czołga się przez pustynię, aż odkrywa kawałek złota, którego tak desperacko się trzymał. Następnie zaczyna usuwać gałąź tkwiącą w jego brzuchu. Następnie Virgil kauteryzuje głęboką ranę pokrywką puszki podgrzaną nad ogniem i owija ją brudną szmatą, po czym ponownie traci przytomność. W następnej scenie Virgil budzi się i jest zszokowany widokiem kobiety, którą zlikwidował, celującej w niego strzałą. Zanim jednak zdąży cokolwiek powiedzieć, ponownie traci przytomność. Później budzi się przy ognisku, a kobieta oferuje mu wodę. Virgil zaczyna słyszeć te same słowa, które powiedziała mu za pierwszym razem, gdy się spotkali. Wierzy jednak, że to tylko halucynacja, a upał i odwodnienie zaczynają mu doskwierać. Następnego dnia nadal spotyka się z kobietą, która wciąż się nim opiekuje. Kiedy Keith do niego dzwoni, Virgil opowiada mu o kobiecie i o tym, jak wszędzie ją widzi. To przeraża Keitha i zakłada, że chodzi jej o złoto, więc prosi Virgila, by się jej pozbył. Ten jednak zapewnia go, że nie wie o złocie i że poradzi sobie z sytuacją. Jakiś czas później kobieta wraca z jedzeniem i daje trochę Virgilowi. Widząc jego zły stan, oferuje mu również zabranie go do najbliższej studni, ale on krzyczy na nią, aby zostawiła go w spokoju. Kobieta zgadza się, ale przed odejściem pyta, czy widział jej siostrę. Oznacza to, że ta, którą zlikwidował wcześniej, była jej bliźniaczką. Virgil jest zszokowany tym odkryciem i prosi ją, by odeszła, zanim ponownie straci przytomność. Wieczorem Virgil budzi się sam i znajduje się w otoczeniu ognisk, które prawdopodobnie zostały rozpalone przez kobietę przed jej odejściem. Zdaje sobie sprawę, że stał się zbyt słaby i nie może przetrwać dłużej. Dzwoni do Keitha i pyta, gdzie on jest, a mężczyzna wydaje się być blisko, ponieważ widzi dym. Słysząc to, Virgil czuje ulgę, ale wkrótce zaczynają się do niego zbliżać dzikie psy. Ognisko w końcu gaśnie, pozwalając niektórym psom podejść i ugryźć go kilka razy w nogi. Virgil jest jednak zbyt słaby, by uciec i rozpaczliwie błaga Keitha, by wkrótce przybył i mu pomógł. W międzyczasie widzimy, że kierowca jest w pobliżu i obserwuje wszystko przez lornetkę. Wokół leży również wiele zużytych papierosów i pustych puszek, co zdradza, że Keith czeka tam od kilku dni, mając nadzieję, że jego partner umrze. W międzyczasie sfora dzikich psów nadal atakuje rannego i wyczerpanego Virgila. Ten walczy z nimi z całych sił, krzycząc przy tym do telefonu. Niestety nikt nie przychodzi mu z pomocą i ostatecznie zostaje pożarty przez psy. Widząc jego śmierć z daleka, Keith czuje satysfakcję i w końcu dociera do obozu. Następnie przygotowuje się do uruchomienia maszyn i rozpoczęcia wydobycia złota.
Zanim jednak zdąży to zrobić, ktoś niespodziewanie strzela mu w klatkę piersiową strzałą. Film kończy się, gdy mężczyzna próbuje zlokalizować napastnika, ale żałośnie mu się to nie udaje i pada martwy na ziemię. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.